Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Wrocławianki zrobiły swoje, przywiozły ze Szczecina jedno bardzo cenne zwycięstwo, wygrały inauguracyjny mecz 3-2, dzień później przegrały 0-3. Jak nasze zawodniczki podsumowują te dwie konfrontacje?
Na pewno jesteśmy w jakiś sposób zadowolone. Pojechałyśmy tam, żeby przywieźć przynajmniej jedno zwycięstwo, udało się to zrobić. No, żałujemy troszeczkę, że nie udało się nam wygrać tego drugiego meczu. No ale tak, że tak powiem, cały czas droga jest otwarta do tego, żeby jednak te trzy zwycięstwa pojawiły się po naszej stronie.
Przed wyjazdem do Chemika taką zaliczkę byśmy wzięły w ciemno, także jeden wygrany mecz na terenie przeciwnika. Myślę, że to jest jednak coś bardzo pozytywnego.
Pierwszy mecz w Szczecinie był świetny w wykonaniu wrocławianek. Zasłużyły na słowa uznania za wielką odporność na stres, szczególnie w tiebreaku, ale nie tylko.
Ten pierwszy mecz był obarczony takim dużym ryzykiem, dawką emocjonalną. Czynniki psychologiczne mocno decydowały tutaj. Chemik miał trudną sytuację. Myślę, że nadal ją ma, bo mimo tego, że ten jeden mecz wygrały ostatecznie z nami, to ta ich pewność siebie nie jest aż taka wielka, jak była wcześniej w trakcie sezonu regularnego. Więc tak, wróćmy do tego pierwszego meczu, tak jak najbardziej był on właśnie dużą dawką emocjonalną. Stąd też te między innymi myślę te wyniki do 13, takie niespotykane. No i ten jeden set 25-23 wygrany przez nas, wytrzymany psychicznie i tak samo tiebreak też, gdzie przegrywaliśmy 5-2, 2-5 i potrafiliśmy ten rezultat wyprowadzić na naszą korzyść.
Teraz rozdział wrocławski półfinału. Bardzo ważne będzie udane wejście w czwartkowy mecz. Do tego koncentracja w zespole Tore Aleksandersena musi być na najwyższym poziomie przez cały czas gry.
Koncentracja, ale też taka radość i emocje, które towarzyszą tej grze, na pewno są bardzo ważne. No i przede wszystkim wykonywanie poszczególnych elementów z jak największą precyzją. No i na pewno to przyniesie efekty.
Musimy zagrać skoncentrowane i musimy trzymać swoją grę i przede wszystkim my musimy grać tak, żeby chemiczki nie grały swojej gry.
Jak zagrać, by wygrać? Taktykę na spotkania we Wrocławiu oczywiście opracowują nasi szkoleniowcy.
Po pierwsze to jest atak, czyli trzeba atakować mocno z pełnym przekonaniem lub też technicznie, z pomysłem, zaskakiwać przeciwnika, a druga rzecz to jest zagrywka nasza. Te dwa czynniki, myślę, dobrze funkcjonowały w pierwszym meczu, w drugim już słabiej i stąd myślę ten mecz przegrany.
Wrocławskie spotkania półfinału zaplanowano na czwartek i piątek w hali Orbita. Oba mecze rozpoczną się o godzinie 19.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.